Siemano widzowie, dziś gramy w... Ej, Domin. Budowanie.
Moja strona.
No ale co ty robisz?
To jest moja. To jest moja, to jest moja.
Dobra, dobra.
To jest moja.
No i musimy... Chodź tu, chodź tu. Przywitaj się z, momi, z, mymi, z moimi widzami.
Z nikim.
I pierwsze będzie domek na drzewie, później jest bunkier, później jest latarnia i auto.
Buda. Potem idę na głosy.
Tu mamy mapy.
Mm, ma
Budujemy, ja buduję po tamtej, Domin po tamtej.
To jest pies, moment.
Dobra, to ja przygotuj sobie te
Pies. Idę piesy, idę piesy, będę piesy, będę piesy, zamknij się. Będę piesy.
ten rzeczy.
No ma czekaj, to jest to, czy to? A bardzo się.
I mamy na to pięć minut.
Jakie pięć minut?
Sta- ustawiam stoper i biegniemy. Ustaw się przed tą. Ustawiam stoper.
Ale, ale już chciałem zrobić.
Nie.
Czekaj. Mm, jestem.
Już?
Aha. Już dawno chciałem budować. Tak.
Mamy pięć minut. Dobra, start.
A to może został?
Dobra, gdzie ja idę tutaj na początku, to zbuduję.
Nie, nie, to nie.
O tak, o tak, tak.
Nie, czekaj, to nie tak.
Teraz robimy.
Tak, tak. Chodź.
Co ja robię? Jestem... Dziś mam zły dzień.
Mm.
Teraz robimy tak, robimy tak.
Mogę ten zrobić. O, fajne.
Robimy tak, robimy tak. Robimy tak. Dobra, jak to wygląda?
Wiem, że to jest idealne.
Dobra.
Wiem, że to jest idealne drzewo, ale mi się tego nie chce.
Jeszcze to zrobić.
Yy.
Dobra. Teraz na pewno nam wyjdzie. To będzie X X L domek na drzewie. Czyli tu tak, jest słup ten, powalony słup. Czyli tutaj, pamiętaj Domin.
Nie.
Nie ma oszukiwania.
Bez.
Dobra, i tutaj będzie o. Pyk, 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 pyk. Dobra, pyk, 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 pyk.
Mam sześć procent.
Dobra. Teraz tu, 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 tu.
Ja mam pięć.
Ile? Masz sześćdziesiąt trzy przecinek sześć procent.
Mam sześć sto.
No Wojtek.
Mam sześć. No nie mogę wejść.
Dobra, to będzie wyglądać tak. To, to nie mój problem. Dobra.
Co ty klikałaś mi?
To pięć minut. Ile zostało? A, jeszcze trzy minuty.
Stoper mi się jakoś przez chwilę. Pyk. Pyk, wygram z tobą. Dobra. Dobra, okej.
Wiesz, że widzowie oceniają.
No wiem, wiem.
Nie ty.
Piszcie w komentarzach, y, które jest lepsze, czy moje, czy Dominika.
Hej, wygląda bajkę. Wygląda bajkę to.
Je, jeśli moje, to subskrypcja, jeśli Domina, to like. Kto w to wygrał te wszystkie rundy? Możecie napisać, które były lepsze, na przykład w komentarzu, że moja pierwsza to yy, domek na drzewie był lepszy.
Jakie małe.
Ścisz to. Był lepszy. Czekaj, kurde, ja tu muszę znaleźć latarnię.
No ty zapowiadasz.
L, A, ta.
No.
No kurde mać! Brzydko.
Co masz wszystko? No ty do mnie podgląda, co. Odchodzę od Buzio.
O, ja mi się reklama wy, wyświetliła pięć...
A mi w ogóle.
Kurwa, wyjebane w to.
Wiemy nie odchodzę.
Przepraszam, że przeklinam, ale po prostu mnie to już wkurwa. Idę pod ładną. Trzeci. Dobra. O, logi mam. Dobra. Dobra, tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Okej. Tu, tu. Tu, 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 tu. Tu, tu, tu. O nie, wyjdzie trochę, ale dobra, nieważne. Dobra, robię to. Teraz tu, tu. Tu, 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 tu. Po prostu nastawiam tego byle jak. Oczywiście nie aż tak. O nie. Bum, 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 bum. Będzie to wyglądać jak krzak normalnie. Bum, bum. Bum, bum. Bum. Dobra. Teraz tu.
Tu będzie bum, bum. I patrz. Patrz to, widzowie. Nie robi się, stawia się dirta. Bierze się drzewko. Mączkę. Mączną kostkę. Stawia się. Bum. I masz. Wystarczy, że teraz zrobisz coś takiego. I tyle. Teraz bum, bum. Teraz tylko musimy to dokończyć. Ej, Domin!
No.
Weź przynieś mi zegarek.
O. Minęło już pięć minut.
Jak pięć, czekaj, co?
Wyszłem ze ciebie.
Dobra! Jest do dziesięciu. Pięć, jeszcze pięć minut. Cztery minuty.
Z ciebie musiałem wyjść.
Przykro mi, ale to nie moja wina. Nie musiałeś się odłączać od serwera. Dobra, widzowie, wygramy to. Na spokojnie teraz. Mamy, minęło już pięć minut, ale dobra, dołożyłem, bo nie zdążyliśmy coś. Coś nam nie wyszło. Widzowie, ja naprawdę was lubię. Naprawdę. Zostawiajcie mi sobie like. Please. Błagam. A zrobię specjal. Piosen- nagram piosenkę. Taką mocną. Że posrać po gaciach. O tak. O tak. Będzie o F C Marchewce. O. Widzicie to? Będzie F K Marchewka. O. O. F K Marchewka. O. O. A. Dobra. Tu teraz dajemy
Przez ciebie mam lagi.
To nie mam problem.
Przez ciebie mam...
No a co?
Przez ciebie mam lagi.
To ja nic nie zrobiłem.
Ile jest?
Już.
No.
Pięć. Ty czas zatrzymał się. Haha.
E, mam dwóch. E. Tak.
Po.
Miałem dwóch.
What the fuck?
Jak teraz ja, jak teraz ja wyjdę, już nie gram.
Módlcie się, żeby Dominik został. Amen. Widzowie, chyba tego nie dokończymy. Zbudujemy tylko jedną budowlę. Jutro pojawi się kolejny odcinek. Odcinek, nie odcinek. Od, od, odcinek z budowania. A drugą budowlą będzie... E, no tamto, co tam pisało. No, nie pamiętam, co to już tam było. Będzie to, co tam pisało. Tak. Więc na pewno wbijajcie na kanałek. Subskrybujcie, na sto subskrypcji będzie specjal. Zmieniam dawkę. Zamiast na sto pięćdziesiąt będzie na sto. O tak, widzowie. Tak. Stresujcie się. Dobra, idę wypełnić środek. Jest! Jest dom na drzewie. Dobra, szybko, szybko, go, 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 go. Zielone łóżeczko, piecyk, skrzynka, to co zawsze jest normalne. O, o, pyk, pyk, pyk. Dwa piecyki, dwie skrzynki, jeden crafting i to tyle, nie? Dobra, teraz lecimy tu i żeby tutaj lasek taki był. Dobra. Zapomniałem, że to tak nie jest. Że to rośnie randomowo. Musi być odstęp. Dobra. Dobra, teraz pyk, pyk, pyk. To, to, to jakoś wyglądało, że to nie jest takie normalne sobie. To musi być... O, to ma tylko wychodzić, nie? Tu dróżka zrobić.
Dobra, pyk, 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 pyk. Ile już? dwanaście. A ile czasu już? Sześć, jeszcze cztery minuty z Domin. Dobra, zmniejszamy. Będzie do, do ośmiu. Ja tu widzowie dokończę i poczekam. O, o. Szybko, szybko, szybko. Szybko, bo czas nam się kończy. Dobra. I to na serio dobrze wygląda. Dobra widzowie, ja dokończyłem swoją atrakcję. Wygląda ona mniej więcej o tako. Dobra, my się widzimy. Jak już Dominik skończy. Dobra widzowie, czy jesteśmy Domin?
Jak coś to napis tutaj.
Okej. Domin, już sprawdzamy. Chodź Domin szybko do twojej budowli.
Musimy na schodach już zobaczyć.
Ej, dobra, dobra. No twoja budowla nie jest taka dobra. Czemu, co to są za, za te drzewa?
No sprawdzamy, jakie jest lepsze.
A masz tu w ogóle jakieś wejście?
Nie.
Dobra. Mówiłeś, powiedziałeś, że nie masz. Dobra, w skrzynce coś jest?
No nie wiem. Nic.
Nie ma nic. Okej. Coś jeszcze... Aha, czyli taki dom sobie zrobił.
No tutaj jeszcze zobacz tu.
No ja nie zrobię, nie zrobiłem. Dobra, widzę, widzę, widzę.
Idziemy do twojego.
Czekaj, no dobra. To teraz chodź szybko, przebijamy się przez mury.
Nie.
Dobra, dwa klocki zniszczę i tyle. Dobra, i idziemy do mojego... Laga miałem. Mózgu. No i mój dom. I wybierajcie, czy mój dom, czy jednak Domina dom. Moim zdaniem mój dom jest lepszy. Na pewno lepszy. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Nara.